Szczęść Boże z wakacji i na wakacje. Witam Was serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu wakacyjnym w lżejszej formule. Również i outfit jest lżejszy niż ostatnio, ale chyba nie sądziliście, że całe lato spędzę w grubej, ciężkiej sutannie. Mamy jako kapłani znacznie ciekawsze formy wyrażania w ubiorze swojej przynależności do stanu kapłańskiego. Ale też przy tej okazji chciałbym powiedzieć właśnie, że nie to czyni cię kapłanem, że założysz sutannę czy koszulę pod koloratką, ale święcenia kapłańskie i dar Ducha Świętego, którym staram się tym darem kapłaństwa dzielić przy różnych okazjach, tym razem właśnie w plenerze. Kolejna niedziela, kolejna Ewangelia, siewca wyszedł siać. Stąd też y, znajdujemy się na polu. Tutaj również siewca wyszedł siać i ziarno padło tutaj na grunt bardzo podatny, bo jak widzimy, zboże jest urodziwe i zbliża się powoli do żniw. No i ten plon, który przynosi zasiane ziarno, według Jezusowej przypowieści może być trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny, stukrotny. I swoim uczniom wyjaśnia, bo oni się go pytają, ale o co ci chodzi w tej przypowieści? My tego do końca nie rozumiemy. I on im mówi, że, że to słowo, które jest głoszone, jest właśnie przyrównane do tego ziarna, które pada na różny grunt. Grunt może być właśnie skalisty, może być yy, zachwaszczony, może być zakrzewiony, może być yy, bardzo podatną ziemią również, żyzną. I warto przy tych naszych wędrówkach gdzieś, gdzie obserwujemy wzrastające zboże, gdzie rozlegają się piękne widoki również przy tej okazji na wsi, warto się zastanowić nad tą przypowieścią. Warto się zastanowić, jaki jest grunt mojego serca, jaki jest grunt mojego życia wewnętrznego, na który spada to słowo. Czy ja się tym słowem zachwycam przez minutę, a później ono gdzieś tam sobie ucieka? Czy ten plon, który wydaję w postaci mojego życia, dobrych czynów, pomocy drugiemu człowiekowi, czy jest trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny, czy stukrotny? I tu znów jest sytuacja podobna jak z tą koszulą pod koloratkę, czy sutanną, że nie to czyni się cię chrześcijaninem, że założysz sobie krzyż, łańcuszek z krzyżykiem na szyję, chociaż to jest na pewno fajne świadectwo swojej przynależności do Jezusa, ale to, co masz w swoim sercu, jaki plon wydaje słowo, które do ciebie dociera. A zatem zatrzymaj się. Zatrzymaj się pośród tych wakacyjnych wędrówek, popatrz sobie na kłosy, popatrz sobie na wzrastające zboże i przełóż sobie to przez pryzmat tego dzisiejszego spotkania z Ewangelią, z Jezusem, który mówi o tej urodzajności, która jest różnorodna w zależności od podłoża, na które pada słowo. I spróbuj rozpoznać te obszary, w których jeszcze to słowo nie wydaje takiego plonu, jaki powinno.
Bo to jest coś, co jest fundamentalne dla naszej wiary. Żeby ona nie zatrzymywała się tylko i wyłącznie na poziomie deklaracji, na poziomie szumnych, jakichś nawet modlitewnych uniesień, ale żeby prze, potrafiła przeradzać się w konkretne postępowanie, które będzie owocne. Powodzenia, szczęść Boże, trzymajcie się.